Co do diabła? Weź prezenty. Proszę o datek, proszę o datek. Proszę o datek na ceremonię Janmashtami. Proszę o datek. Odejdź, wracaj do domu, do nauki. Lepiej niech się pani zastanowi. Jak to, straszysz mnie? Siddharth zachowuje się tak samo. Proszę ofiarować datek. Co to ma znaczyć? Ma pani taką wielką torebkę, proszę mi coś dać. Zostaw mnie. Typowe drobnomieszczańskie myślenie. Nie pracują, nie mają żadnych ambicji. Szukają tylko bogatych dziewcząt, żeby się wżenić w dobrą rodzinę. Wygląda na zdenerwowaną. Chyba umarł jej ktoś bliski. Jest bogata, a jednocześnie biedna. Zobacz, gdzie moja córka będzie mieszkać po ślubie. O Boże! Okropność. Wszystko gotowe. Wyglądam jak kobieta z klasy średniej? Muszę mieć na sobie to sari? Jest jeszcze czas. Włożę coś ładniejszego. Nie, pięknie wyglądasz, zaufaj mi. Wiem, że nie wyglądam dobrze. Tato, powiedz jej, że wygląda wspaniale. Pani Kurana, wygląda pani doskonale. Dobrze. Są. Chodźmy. Dzień dobry pani. Proszę wejść. To jest pani Durga Patel. Didi. Po prostu Didi. To mama Rośni. Dzień dobry. To Bablu, ukochany wujek Rośni. Dzień dobry, panie Bablu.
To jest mój tato, a to mama. Jestem po prostu gospodynią domową. Mój mąż to emerytowany sprzedawca w sklepie elektrycznym. Mam nadzieję, że nie mieli państwo problemów ze znalezieniem naszego domu. Przyniosę coś do jedzenia. Podaj przekąski, które zamówiliśmy. Już, już. Wie pani, Didi, ulica na zewnątrz jest taka mała. Musiała mieć pani problemy z dotarciem. A jeszcze dziś jest Janmashtami i gorące samosy. Proszę spróbować. Mamy też jalebi. Pomóż mi, Sid. Już, już, zaraz wracam. Proszę się też napić. Nie, dziękuję. To chociaż pan. Oczywiście. Skąd ma pani tę bransoletę? Nie zamierzamy wprowadzić do naszej rodziny synowej. To będzie nasza córka. Zrobimy wszystko, co chce. Jest bardzo droga, kosztowała 500 tysięcy rupii.